Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik A18XER to jednostka napędowa opracowana przez General Motors dla pojazdów marki Opel. Ponadto silnik ten był dystrybuowany w niektórych modelach Chevroleta. Charakterystyka techniczna. Oryginalna nazwa A18XER brzmiała Z18XER. Pod względem podobieństwa silniki są praktycznie takie same. Jest to rozwinięty model Z16XR przeznaczony do montażu w samochodach Opel Astra H. Pierwsza generacja była produkowana z normą środowiskową Euro 4, druga Euro 5. Opel Insignia z silnikiem A18XER. Konserwacja. Konserwacja silnika A18XER jest przeprowadzana w odstępach 15 000 km. Zalecana konserwacja powinna być przeprowadzana co 10 000 km. Przyjrzyjmy się zatem szczegółowej tabeli przeglądów technicznych. Czyszczenie i konserwacja wtryskiwaczy A18XER to 1. Wymiana oleju, wymiana filtra oleju. Należy przeprowadzić po pierwszych 1000 do 1500 km przebiegu. Ten etap jest również nazywany docieraniem, ponieważ elementy silnika są docierane. Serwis 2. Drugi serwis przeprowadzany jest po przejechaniu 10 000 km. Olej silnikowy i filtr oraz wkład filtra powietrza są ponownie wymieniane. Na tym etapie mierzone jest również ciśnienie w silniku i regulowane są zawory. To 3. Na tym etapie, który jest wykonywany po 20 000 km, przeprowadzana jest standardowa procedura wymiany oleju, wymiana filtra paliwa, a także diagnostyka wszystkich układów silnika. Konserwacja 4. Czwarta konserwacja jest prawdopodobnie najprostsza. Po przejechaniu 30 000 km wymieniany jest tylko olej i wkład filtra oleju. Podsumowanie. Silniki serii A18XER są dość niezawodne i mają wysoką żywotność. Serwisowanie jednostki napędowej powinno odbywać się co 15 000 km, ale doświadczeni kierowcy zalecają po 10 000 km. Różnorodność wyboru jednostki napędowej, od objętości silnika do mocy, nie pozostawi obojętnym żadnego kierowcy.